Mm, siemano. Zaczynamy znowu tego miejsca. Szukamy tej wiochy, nie? Kurde, ja będę ciągnął nosem, sorry. Jakby co to chory nie jestem, ale wiadomo. U mnie jest rano, bo jest ósma pięćdziesiąt jeden. No i niestety. <laughs> Kurde, sorry. Naprawdę. Czekajcie chwilę. Okej, już jestem. No nie wiem, to jest jakiś zły rzeczy, nie? Mam złote zaenchantowano, to do... Dobra, jakbym poszedł, to mi się nic nie stało, nie? Kurde, kiedy będzie ta wioska jakaś? O Jezu, ała. Ach. No dobrze. Dobrze. Uff. Ale dzionek. Dzisiaj ogólnie też jest ciepło na dworzu, bo jest dziesiątego maj. Więc polecam sobie wyjść na dwór i się z tymi z przyjaciółmi, kolegami pobawić, nie? Na dworzu, albo nie wiem, po prostu gdzieś sobie pojechać, może rowerami, albo jakieś, no nie wiem. No, dzisiaj jest strasznie ładna pogoda, no coś porobić może na dworzu? To można, nie? A więc nie siedzieć po przed komputerem. Ja też siedzę, bo jeszcze jestem na lekcjach, nie? A tak to, to trzeba wyjść. Moi drodzy. Nie siedzieć, kurde. I pykać. Minecraft, G T A, wszystko normalnie.
Bo to ja w ogóle mam do drzewa. Ja nie chcę. Znaczy sadzonki drzew. No, takie mini drzewka. <laughs> Ale to ładnie jest biom, strasznie. Jakby tutaj była jakaś wioska, to bym się cieszył. Taka jest wiel- większa, taka jedna z większych. I kowal by w niej był, no to też bym się cieszył. Ała! Czemu? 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 Bo nie ma dżemu. Dobra, nie no. Musimy iść. Do tej osranej wioski pieprzonej. Bo już jestem zły. Szukam jej już osiem odcinków, a, nie, a jeszcze nie znalazłem ani jednej. Ten pierwszy raz to chyba jeszcze miałem szczęście, ale teraz już nie za bardzo. No ciekawe, jakbym znalazł wioskę, to na pewno bym przeszukał te wszystkie domki, potem bym zaczął coś budować w niej. Tylko żeby oni mi się nie włamywali do domu. Co ja tam w ogóle idę cały czas? Chcę rozejrzeć po terenie. Tam nic nie będzie, no bo już tam nawet byłem, nie? Nie wiem, kto może mieszkać w górach. W górach yy, nie coś, ale jest nawet brzydko, no bo co? Tylko są ładne widoki, a tak to, to brzydka jest na przykład taka góra. No to raczej taka nie za bardzo na zamieszkanie jak dla mnie. No też nie oceniam, ale no tak dla mnie najsłabszy biom jakiś na przykład domek albo coś. Oprócz ładnych widoków na świat. Już miałem w górach wioskę i myślałam, czy zamieszkać w niej, czy nie, to poszłam sobie dalej szukać innej. Nie wiem, po co ja to jeszcze łażę, przecież tutaj to nic nie znajdę. Nagle bo wioska jest, za to za rogu wyłazi. Sru, tu, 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 sru, tu, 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 lawa, lawa z góry, u, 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 u. Lecą też z góry dwa szczury. Kurde. Ale rymy to się potężnie dzieją. Rapy, kurde. Raperzy, kurde, mać, no. Jak Kaluch plus Travis Scotta, to normalnie taki ten raper jak ja. <laughs> Travis Scott.
Nie! No to wysoko. Ty wioski nie znajdę przecież. Ja muszę wejść na te wzgórze, zobaczyć, czy coś w ogóle tutaj jest. Nie, więc nie ma. No dlaczego? No to nie będę szedł przecież łaził dwie godziny po lesie. Tam i tak nic nie ma. Właściwie po tamtym, bo tutaj też jest las. Kurde, to jedzonko już mi się też mało kończy. No, miałem chyba dziewiętnaście albo szesnaście, jak zaczynałem. A już trzy zjadłem, albo nie wiem, pięć, sześć. sześć to maksymalnie, ile mogłem zjeść. Jedną trzecią, albo może zjadł sześć. Dobra. Trzeba się ogarnąć. Znaleźć wioskę. Ja idę znowu na górę zobaczyć, czy coś, co tam jest. Chwila, poczekaj. Hmm.
Chyba nie będzie nic. A idę tutaj. Też chyba szczęśliwszy biom. Chyba. Dobra. No, ale, a nie, jednej wioski nie znalazłem. Co to jest? Już chyba, nie wiem, już dziewięć albo osiem odcinków tego szukam, a jeszcze nie ma. Nie ma wioski. A to chyba popełnię jakieś samobójstwo za chwilę, bo już jestem tak zły, że to szok. Nic nie zbieram żadnych surowców, tylko szukam tej pieprzonej wioski. Ja to naprawdę nie wiem, czy ja to jeszcze mam, mam szukać, czy nie, bo to i tak tu nic nie będzie przecież. Mi się nie opłaca przecież. No bo chciałam mieć towarzystwo. No i tutaj wiosce ostatnie dwa odcinki. Ten, jeszcze jeden. Jak w następnym nie znajdę, to robię sobie własny domek i tam mam wystarczone na tą wioskę. Ja nie będę szukał tego wszystko po całym nie wiem czym. O nie, biedna krówka. Biedna. To ja pomogę ci. Pomogę ci, poczekaj. Chcesz? A to sobie zjem. Będę miał więcej przynajmniej. Chodź tam. Tam zapraszam, pani krowo. Tam musimy jej tu taką ładną pułapkę zrobić, żeby się spaliła, żeby miał mięcho. No i chodź, kurwcia, chodź, tam czy sobie wejdzie do dziury. Nic się nie stanie przecież, no co? Kurde, nie wyrzuciła mi ich. O nie, jest! Ha, to się docenia, nie? Jeszcze trochę szkoda mi tej krowy. A, to tylko krowa. Krowom się nie ufa. No pomogłem mi, przynajmniej już nie musiała tak cierpieć z głodu. I zyskałem na mięsku. No to było okropne, co ja żem zrobił.
Tej wioski szukamy jeszcze dwa odcinki. Dobra, teraz każdą wioskę akceptuję, nawet na pustyni, oprócz górach. Wszystko. Ale na, na pustyni też jest słabo. Tam nie będę miał w ogóle drzewka. W pustyni przecież. Hmm. No nie wiem, nie no. Chyba będę musiał mieć jakąś wioseczkę. Zresztą będę szedł na pustynię. To na innych biomach mogę mieć, nawet na takim zimowym. No może będę za morze. Ale czasami nie wracam, bo to tak jakoś tak mi jakoś to znajomo wygląda. Dobra. Słuchajcie. To za chwilę będzie koniec. Wioski już długo nie będziemy szukali. Jeszcze ten, jeszcze tamten i jeszcze drugi odcineczek. Bo ja tutaj nie będę szukał dwa lata, nie? Przecież. No to jakieś szaleństwo, jak miałem szukać tyle. No dobra. Kończymy odcinek. Cześć i hello!